Siemano, witam wszystkich serdecznie. Sorry, że tak od razu z point of view, ale po prostu odcinek za odcinkiem leci. Stoję pod nowym makiem. Chcę już zacząć nagrywać i dojeżdżam do miejscówy. Ale tutaj taka góra jest. Mówię, odpalam już tutaj. Gruba jest strasznie, muszę spróbować. Wjazd. Ale kozak. Ja pierdolę, czterdzieści trzy na godzinę, ty, pod górę. Ale kot. Ale kot. Jestem ciekaw, czy tu będzie przejazd jakoś pomiędzy domami. Na bank jakoś znajdę przejazd. Tym wszędzie znajdę. Jak ja wiem, gdzie ja jestem? <gasps> Jestem geniuszem. Ja wyjechałem w to miejsce, które chciałem wyjechać, tylko że od dołu, a ja jestem u góry. Patrz, jaka to też jest miejscowa. Z tego można hopę też robić. Stąd, o, tu już masz wybicie. Odgrabisz i już lecisz. Dobra. Zobaczmy, co tu jeszcze jest. Jak tu byłem, to też było ciemno i była, były hałdy śniegu. Było tego dużo. Aha, dobra. Spacerki. To ja pojadę na razie tędy. Nie będę upierdliwym riderem Surrona. Cyk. Cyk. Dobra, wiem, gdzie wyjeżdżam. I wiem, gdzie też dojadę stąd. Pojadę już sobie od dołu od razu. Nie będę spoilerował, jak jest od góry. Tędy? Nie dotyczy użytkowników garażu. Teren prywatny. Aha, okej. Zakrzaczone wszystko tutaj z tyłu. <laughs> Właśnie o to chodzi w Surronie. Że Surron... Mam zjazd. Patrz to. Patrz to. Zrobię tak. Tu mam tunel. I patera to. Pyk. Schodki. Cyk, cyk, cyk. I teraz o. Pierwszy raz w życiu tędy jadę. Pyk, elegancko. Też zajebiście tak technicznie sobie zjechać. O, i tu mocno w lewo. Pyk i elegancko. Jesteśmy w miejscu docelowym tak naprawdę. Pyk. Boże, co za sprzęcior. Dobra, pokazuję wam drugą miejscówę. Jestem tak naprawdę już na niej. Po mojej prawej stronie jest cała góra. Ja wjeżdżałem tylko jednym wjazdem tutaj, a domyślam się, że jest dużo więcej. Ja wjeżdżałem tędy. Tu widzę, że jest. Tu widzę, że też jest na górę. Także i wjazdy, i zjazdy. Yy, pojadę pierw tym, co mam opanowane. Jazda. Jak to się wdrapuje.
Pyk, tędy. Cyk. Korzenie, cyk i tu w lewo. O, pieski. Cześć, kumpel. Cześć. Podobny do kumpla jesteś. Chodź. Młody. Cz, cz, cz. Ale mam w nie w nosie. Tamten poluje na mnie. Ej. No dobra, nie przeszkadzam ci. Ale wryty jest. Chyba że to są dwa inne psy. Jeden pies jest tamtym panem, ten biały, a ten jest tamtej pani. Tak będzie? Tak. Chociaż? Ej. Ale się słuchają, dobra. Nie było tematu. Ale jaki słodziak. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Od kiedy mam psa, to mi psy w głowie. Tu też widzę, że jest alejka. Jak było ciemno, to nie było tego widać. Patrz, tu jest normalnie zjazd. Krzaki. Pyk. I fajny powrocik już jest z powrotem, żeby wjechać pod górę. Dobra, tu wjeżdżaliśmy przed chwilą. Jedziemy na dół. Pyk, zjeżdżasz sobie elegancko. Jak downhillówką. Teraz tam pojedziemy. Znaczy tam. O. Weźmiemy sobie rozpęd, żeby było ciekawiej. Oczywiście już się nauczyłem zawracać. Sztos. I lecimy teraz tędy. Zobaczcie, co tu... Co tutaj jest? Pierwszy raz. O, czymś dostałem. Fajna ścieżka, ale mega prosta, ale tutaj można coś zmienić. Ale wjechałem! Ale kozak. To już wiem, gdzie jestem. Pyk. I mamy szrury. dwadzieścia tysięcy lajków i przejeżdżam po tej rurze. <laughs> Pamiętacie? Nie, ale z Reinem, Reinem tutaj mógłbym spróbować. A dlatego, że jest po prostu nisko. Z SurRonem nie ma opcji. Oh. Hop, dzień dobry. <laughs> I właśnie o to chodzi. Tu się pani bawi, tu babcia se chodzi. Do, w poprzednim odcinku też zagaiłem do jednej kobitki. I zero problemu w ogóle. Jak? Ja się zapytałem przecież kobiety, czy, czy nie ma nic pani przeciwko, że ja se tutaj jeżdżę? Poprzedni odcinek warto zobaczyć, wariaty, jak ktoś nie widział. Bo ten YouTube to różnie pokazuje. Tutaj widzę potencjał na hopkę. Jest takie wybitko. A jak? Proste. Dobra, nie katujemy tutaj. Chociaż kawałek na gumę. Na tamten drugi plac.
Jak ktoś jest ciekawy, jak się jeździ na gumie, jak się uczę od zera, to zapraszam do serii od zera do stuntera. Jest na kanale, więc śmiało polecam wejść i sobie zobaczyć moje męczarnie. Dobra, zobaczymy, czy się nauczyłem. Okej. Średnio. Ale głodny robię się. Oj. Już fajniej. Powolutku sobie przyspieszałem, nic na siłę. Jeszcze raz spróbuję. I wjeżdżam z powrotem tam pod tą górę, przecież miejscowa jest do ogarnięcia. Ha! Tylko że przyspieszam. A ja nie chcę przyspieszać. Dobra. Lecimy z powrotem na teren. Zauważyłem, że też zaczął padać. Dobra. Lecimy. Ale kozak. I tu w prawo. Tędy jeszcze nie wjeżdżałem ogólnie. W ten sposób. Cyk. Tu hopa, hop. I na górę. Let's go! Ale kozak! I tutaj pyk. Na górę wjeżdżasz. O, o, tu w lewo. W lewo, w lewo, w lewo. A, ten, zamknęła mi się łapa normalnie. Zacisnęła mi się dłoń. Mam już zbitą dłoń. Boli mnie. I gaz zacisnąłem ostro. Pierwszy raz tak miałem, muszę uważać. Hopa. Dobra. Cyk, cyk. I tu tak jak jechałem z powrotem. Okej. Kurde, zaczyna padać. Ła! Ła! A! Moje łapy. Cyk. I dohamowanie. I pyk tu w prawo. Pyk. Pyk, lecisz. Powoli, powoli. I tu w lewo. I ciasny w lewo. Pod górę od razu. Jeb. Jedziesz, jedziesz. Dawaj. Bez problemu. Tu trochę wolniej. I tu pod pion. Pyk. Boże, to po... Jak śniegiem, śniegiem było przykryte, to normalnie wjeżdżałem. I tu cyk na górę. Ale kozak. Oh. Dzień dobry.
O, moja łapa. Uuu. Kolejne fajne miejsce do treningu, nie? Naprawdę. A to dopiero początek. A to będzie się, tym sprzętem co chwilę będzie się coś znajdywało. Co chwilę. Tutaj te gałęzie trochę przeszkadzają. Pyk. Tu w prawo. Hop. Ja już mam poogarniane. Tu mam hopkę. Hop. Tu mogę jeszcze w lewo zapierdzielić. A dobra, wiem gdzie wyjadę. Wiem gdzie wyjadę, bez sensu. Tutaj pocisnę. O, nie pasuje mi droga, pojadę sobie przez przełaj. A co mi szkodzi SurRon, nie? <laughs> Dziękuję. O to właśnie chodzi. A tu jest pojadę. A, pieski, pieski, pieski. Przepraszam. O, przepraszam?
Niech podjedzie.
Nie, no, no, ale wolę zwolnić, wie pan, nie wiadomo na kogo się trafi później. Gadanie, nie? Dzięki. O. O. Dobra, zawracamy. Haha. Jezu. Błoto, ślisko. I lecimy. Normalnie na gumacza. Tutaj pyk. Speedrun pod górę. O cholera! To było mocne. To było mocne. I pyk pod górę. Dziękuję. <laughs> O Boże. Pięknie. I jeszcze pięćdziesiąt sześć procent. A robię drugi odcinek na drugiej miejscówie, gdzie jest non-stop gaz. <laughs> Non-stop gaz. To też jest taki przejazd. Ja tu, tutaj jeździłem, jak leżał śnieg. Pyk, tutaj przejeździk. Cyk, a tu masz taką skarpę. Z tego też można by było dropa zrobić. Stąd tam, stąd tam. Ale widać, że tu przesiadują jakieś menele i o, ile syfu zostawiają. Tragedia. Ech. O, nie mam jak wykręcić, nie? Czegoś się nauczyłem. Jest kwadrat. Ciekawe. O kurwa. Dobra, trochę się wystraszyłem, ale ogarnąłem. Uczymy się, trzeba się uczyć. Tą butelkę wywalam od razu. Jakaś woda, ja pierdzielę. Co to, co się musi stać, żeby przychodzić w takie miejsca i wódę walić, nie? Puste w te butelki, ciekawe po czym. <laughs> Ale kozak! To jest fajna hopa. A te kamienie muszę stąd wypieprzyć. Od razu wypieprzam je stąd. Bo to... O, sztos, już tak ogarniam, że sobie go przytrzymuję. Kozacko. To muszę... Wy... Tego nie wywalę, ale tego wywalę. Ten jeszcze taki luźny. Nie przeszkadzał. A ten to jeszcze w miarę, w miarę. A tutaj jak pojadę, to co domy? Okej. Wiem, gdzie wyjechałem. Oh. O, Saab A B T niby. Ciekawe, ciekawe. Jak A B T to niezły. W ogóle Saby spoko autka. Koziołośka. Dobra, jedziemy. Którym teraz pojechać? Eee, freeride, ty. A, tą hopę. Ja chcę jeszcze raz tą hopę. Bo fajnie się jechało. Jezu, w prawo tak mi się ciężko zawraca. Nie potrafię. A w lewo to się tak składam. Normalnie w dwie strony se to lecę. Hop. Dobry. No tak w sumie zauważyłem, że sporo ludzi tutaj z psami chodzi, nie? <laughs> A to są takie, no kurde, lepiej, żeby, lepiej się po miękkim chodzi, tak? Lepiej po miękkim się chodzi niż po twardym. Po coś są dywany w domu. <laughs> Ale aż tak mocno nie ryje. Nie ma co gadać. Mocno ryje. To jest, kurde, cały kij. Jezu, deszcz zaczyna padać. Nie, poszedł już, poszedł. Lecimy hopę. Lecimy, dobra. Pyk. Pyk. Zajebiście. Pyk, pyk, pyk. Tego kamienia nie ma, dużo lepiej. Tutaj sobie mogę pojechać. Pyk. Składamy się, składamy się non stop. Nawet przy takich małych zakrętach. Dosuwam dupę do, do zbiornika, chciałem powiedzieć, do baterii. Ale pada. I znowu na górę. Ja pierdzielę. Ale sztos. Uuu.
<laughs> Co ja już wyczyniam? I naprawdę zaczyna mi lepiej iść. O fuck. O fuck. Ej, naprawdę zaczyna lepiej wychodzić już. Dużo lepiej. pięćdziesiąt dwa procent baterii. <laughs> O Boże. Ale sztos. O. O. Łapy trochę ścierkły. No i co? Lecimy dalej. Ja pierdolę. Już <laughs> bandę sobie zrobiłem. O. Bo nie mogłem łapy z, z rolgazu puścić. Kumple! Dobry.
A tutaj szukam, kogo to piesek, kurde.
Nie, to nie mój.
To nie pana?
Nie. Nie, widziałem go.
Pokój.
Ha, mam prawie takiego samego. To Jack Russell Terrier, nie?
Aha.
Ale fajny kumpel. O. <laughs> Jaki mały, nabity skurczysyn. A ten to nie wiem. Stał tu przed chwilą.
Ja się też tak patrzę, nikogo nie widać.
Oj.
Czekaj, Nero, nie?
O, jak przyszedł tutaj do mnie.
To młody chyba jakiś, kurde.
Młody, no. A ty co? Powąchasz mnie? No powąchaj mnie. Nie walcz na mnie. No.
Nie, on chyba na psa bardziej tego drugiego.
O, cześć. Jak mój normalnie. Kumpel. Cześć. A ty co? Może gdzieś tutaj z domostwa wyszedł.
Ten się zgubił chyba. Ale dziwne, no bez, zobacz, bez obroży, bez niczego.
Tak, no, tak.
Jakiś tubylec.
Hopsa, o, już widzę, że trochę ciemniej jest. Cyk. Ale nie trzeba uciekać. Kurde, ten e, e, Zbigiel, tak mi się wydaje, teraz psów. Szczeniaczek, kurde, ja myślałem, że tu ktoś jest z nim, a on taki, kurde, sobie sam biega. O! Ej, czemu uderzyłem? Nie zmieściłem się tam.
Jest tu ten paniecik? Jest, bawił się. Normalnie mam misję, muszę znaleźć tego właściciela tego psa. Może tutaj ktoś jest? Sam chodzi czy coś? Nie, nikogo nie ma. Jadę niżej, zobaczę. Ech. Jeszcze zobaczę po pierwsze domki jednorodzinne, ale wątpię, żeby ktoś tak szczeniaka sobie już puszczał. Czy nie ma nigdzie tutaj otwartej furtki? Nie ma. Nie ma, nie ma. Nie ma. Nie, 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 nie. Jedynie tu budowa, ale to też zabezpieczone. No nie ma, nie widzę. Ale zaczyna już padać powoli. Zrobię jeszcze przejazd i będę pewnie uciekał. Wszystkie furtki pozamykane. Ale kot. <laughs> A ten pan na ile ma?
Trzy lata w maju.
Trzy lata?
No.
Wygląda jak szczeniak. Super się trzyma, fajnie wygląda. Opa! <laughs> Super, fajnie. <laughs> No co? No co? No co? Bawcie się. Jadę jeszcze na dół, zobaczę, może ktoś będzie.
Idziemy, chodźcie.
Nikogo tu nie widać, tu też. Tu też. Hopa. <laughs> Hopeczka. Tutaj nic. Może ktoś... O, o, spokojnie.
Tam jest tylko ziomek, który sobie ćwiczy, tu nikogo nie ma. Cholera, ty, cholera, jak chciej to jest pies. Naprawdę komuś chyba uciekł. Wezmę na ten, na Spotted Olsztyn. Ale to już odpowiedzialność. Czemu go nie wziąłem i w ogóle, kurde, masakra. W średniej sytuacji jestem, naprawdę. Dobra, jedziemy pod górę. To co lubimy najbardziej. Jak ja mam tu tory. Super. I teraz tędy pojadę. O, w drzewo prawie przez te gałęzie wpadłem. Oh. No nie widzę. Oni też... Tak? O! Ale super.
Tu pani się znalazła.
Tak? Ale to pani go szukała?
Ja właśnie go szukałam.
A ja panią też szukałem.
To widzi pan, to znaleźliśmy.
No, o Jezu.
Bardzo. Już tu panu się nadziękowałam, to jeszcze...
Tak, no super. Huh.
No to za paliwo chyba muszę teraz...
Nie, to elektryczne, to pani na prąd da. <laughs> Żartuję sobie. Ważne, że się znalazł.
Dobra, to dzięki.
No proszę, wszystkiego dobrego. Jakbym tu spalinową jechał, to by na pewno pani ze mną nie gadała miło. <laughs> Jakbym spalinowym motocyklem tu jechał, to na pewno by pani miło ze mną nie rozmawiała. <laughs> Głośno.
Każdy lubi ta motocyklista.
No. <laughs> Do widzenia. Do widzenia. No i misja wykonana, zajebiście. Kozak. <laughs> Ale jej powiedziałem. Zapaliło. <laughs> Zapaliło, ale jaja. Dobra, pyk, pyk. Hopa. Coraz dalej latam ją. Dohamowanko, pyk. Ech. Jazda. Uaaaa. Ech. Uff. O, shit. O, chłopie. Dobra. Ty, ale tutaj jeszcze jest takie jedno coś, co jest tu na wprost. Wiedziałem. O, powiem wam szczerze, ja a, jestem szczęśliwy. <laughs> Nie wiem, ile wjeżdżałem, ale tu na samym wierzchołku miałem trzy dychy. <laughs> Ja mam, kurde, ostrą rzeźnię. Ile procent? czterdzieści pięć. Jakby już się ciemno nie robiło, jakby się już ciemno nie robiło, to bym pojechał w poszukiwaniu kolejnej miejscówy i na bank bym coś się bardzo szybko znalazł i kolejny film bym strzelił. Ale jaja. Kozacko. Piękny sprzęt, Boże. Widzieliście jakie reakcje z ludźmi? Normalnie rozmawiam sobie, kłaniam się każdemu. Oh. Oh. Cyk, cyk. No. O, dobra, wariaty. Dzięki za oglądanie tego materiału. Druga miejscowa pokazana, znajdziemy jeszcze na pewno nie jedną, a jedną to już w ogóle mam na, na oku. Jezu, ale mam w ogóle gogli nie mam, to całe oczy ten załzawione. Dobra, kończę. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. I z fartem kolejny film. Zaraz kolejne będą i kolejne, i kolejne, i kolejne. I modernizacja tamtej miejscówy. Dobra, z wariaty. Dobra, wariaty, z fartem, trzymajcie się do następnego. Piona. Wow.